Mój dziadek dał mi psa, pies cztery łapy ma. Normalny mówię pies, nieprawda coś nim jest.
Polsat Super Hit Festiwal właśnie dobiega końca i opadają te wielkie emocje, które towarzyszyły nam przez 3 festiwalowe dni. A ja opowiem Wam i pokażę to, co działo się za kulisami, czyli to, czego nie widzieliście w telewizji. W telewizji przeważnie widzicie taki obrazek jak teraz za mną, czyli opera leśna pełna ludzi. A powiem Wam, że w ciągu dnia wygląda to zupełnie inaczej. Ławki są puste, a na scenie artyści przeprowadzają swoje próby. I muszę Wam zdradzić, że takie próby to czasami jest osobne widowisko. Jedną z takich osób, która robi prawdziwe show podczas prób, jest Agnieszka Chylińska. Nie wyobrażacie sobie, jaki to jest wulkan energii. Ona pomiędzy piosenkami nie chce zdradzić, co będzie mówiła do publiczności, więc tym razem opowiadała, jak gotuje rosół, jak przygotowuje pieczarki i jak ratuje ziemniaki, kiedy jej się przegotują. Szkoda, że tego nie widzieliście. Festiwal to również taki czas, kiedy fani przyjeżdżają do Sopotu, żeby spotkać się ze swoimi gwiazdami i liczą bardzo często na autografy, na selfie, ale uwaga, nie każdy artysta się na to zgadza. Na przykład Paweł Domagała. Jeżeli kiedykolwiek będziecie sobie chcieli z nim zrobić selfie, musicie liczyć się z odmową. Sama byłam świadkiem, jak powiedział, że nie robi sobie zdjęć z osobami, których nie zna. Sytuacja wygląda nieco inaczej, kiedy to jemu zależy na zdjęciu. Ponieważ kiedy spotkał Zenka Martyniuka, sam do niego podbiegł i powiedział: proszę pana, proszę pana, czy mógłbym sobie z panem zrobić zdjęcie? Uchwycili ten moment również fotoreporterzy. Trochę już mnie znacie i pewnie zauważyliście, że w moim vlogu nigdy nie pojawiła się tematyka disco polo. Ale z ciekawości postanowiłam porozmawiać z Zenkiem Martyniukiem i powiem wam, że był dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Słuchajcie, ja bardzo szanuję artystów, którzy w dowolnej chwili, wręcz na zawołanie, potrafią zaśpiewać i nie potrzebują do tego szczególnych warunków, okoliczności. Zresztą sami zobaczcie. Pan jest takim artystą, który lubi śpiewać w zasadzie w każdych okolicznościach. Przed chwilą była sesja zdjęciowa na ściance i też wykorzystał pan, żeby przepięknie zaśpiewać piosenkę.
<laughs> No tak. No to wiadomo, że jak jesteśmy nad morzem, tak, no to od razu. Ja też mam sporo piosenek było takich o tematyce morskiej, lambada nad brzegiem morza, <laughs> ale od razu na myśl przychodzi mi piosenka Czerwonych Gitar, nie?
No to prosimy. Prosimy, Lambadę, prosimy.
Morza szum, ptaków śpiew, złota plaża pośród drzew, wszystko to w letnie dni przypomina ciebie mi, przypomina ciebie mi. Szala la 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 la, ach, ach, ach. To taka chyba najbardziej znana piosenka. O, chociaż moja też jest. Na brzegu morza Wśród piasku i mew siedzi stęskniony chłopak. Kocha dziewczynę, którą spotkać dziś chce, lecz nie wie, gdzie jest ona. Brzmi nad falami jak skowronka śpiew, miłości pieśń radosna. Dziewczyna także bardzo kochać go chce i śpiewa właśnie o tym. Laj, laj, la, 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 laj, la, la. I to są takie klimaciki fajne. Co się tutaj dzieje, mruczy kot i pies. No i tak dalej. To był Puszek. Mój dziadek dał mi psa, pies cztery łapy ma. Normalny mówię pies, nieprawda coś nim jest. Ma delikatny głos i bardzo czujny nos i kilka śmiesznych łat. Niewiele liczy lat, puszek okruszek, puszek kłębuszek.
Dla mnie jednym z ważniejszych momentów tego festiwalu było wręczenie nagrody dla Super Kabaretu, który wygrał w plebiscycie Super Expressu. Został nim kabaret Neonówka. Czy jak macie taką rutynę, ponieważ obserwowałam was na scenie i tak mi się wydaje, że wychodzicie bez żadnego problemu, bez tremy. Czy to jest prawda, czy jednak stresują was takie występy?
Te postacie rzeczywiście nie mają żadnej tremy, to jest fizjologia cała, nauczanie.
Zresztą nie wiem, czy pani to czuje, ale to jest fizjologia naprawdę.
Te stroje to były długo suszone, potem jak zostały wyciągnięte z Wisły i dlatego nie mamy tej tremy.
A czasami, jeżeli wcielacie się w postaci, które jednak są tą tremą obarczone.
To mamy tremę.
I jak sobie z nią radzicie?
To nie możemy pani powiedzieć, bo <laughs> to jest tajemnica.
Ale to jest medyczna.
<laughs> To jest medyczna, tak. To jest medyczna tajemnica.
Rozumiem. To ja jeszcze raz gratuluję.
Po prostu lewatywa przed.
Polecamy. Polecamy po prostu. To chłopaki. Ja po prostu medyczna.
To były trzy niesamowite dni, pełne emocji, pełne muzyki, pełne humoru oraz jubileuszowych koncertów. Mnie najbardziej podobała się Agnieszka Chylińska. Słuchajcie, ta dziewczyna jest naprawdę pełna takiej energii, to jest coś niesamowitego. A kto wam podobał się najbardziej? Piszcie w komentarzach. Ja dosyć mocno relacjonowałam Polsat Super Hit Festiwal na swoim Instagramie. Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, zachęcam was do tego. Zaglądajcie też na stronę wasikowska.se.pl. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. A jeżeli lubicie takie zakulisowe materiały, dajcie łapkę w górę. I widzimy się za tydzień. Cześć!